Jesień tysiąc siedemset osiemdziesiątego drugiego roku przyniosła do dworu Kowalskich w małej wsi pod Krakowem wiadomość, która miała na zawsze zmienić życie młodej Katarzyny. Ojciec, hrabia Stanisław Kowalski, stracił ostatnie pieniądze w nieudanych inwestycjach i hazardzie, a rodzinne dobra były obciążone długami, które przewyższały ich wartość. W salonie o wyblakłych tapetach i sprzedanych już obrazach hrabia siedział naprzeciwko Jana Kowalczyka, miejscowego kowala. Mężczyzna o szerokich barkach i spokojnych oczach przyszedł z propozycją, która brzmiała jak ratunek dla zrujnowanej rodziny. Panie hrabio, mówił Jan, obracając w dłoniach czapkę, mam dwadzieścia najlepszych koni w okolicy. Są warte więcej niż wasze długi. W zamian proszę o rękę waszej córki. Katarzyna, ukryta za drzwiami, słuchała rozmowy z bijącym sercem. Miała dwadzieścia lat i marzyła o miłości, o księciu, który zabierze ją do zamku. Kowal był przystojny, to prawda, ale pochodził z ludu. Małżeństwo z nim oznaczało koniec jej szlacheckich marzeń. Hrabia milczał długo, patrząc przez okno na jesienne liście. Wiedział, że nie ma wyboru. Bez tej transakcji rodzina straciłaby wszystko, a Katarzyna mogłaby skończyć jako służąca w cudzym domu. Zgadzam się, powiedział w końcu, a jego głos brzmiał jak wyrok. Ale chcę, żeby moja córka była traktowana z szacunkiem należnym jej urodzeniu. Jan skinął głową. Będzie panią mojego domu i mojego serca, jeśli pozwoli. Katarzyna poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Została sprzedana jak koń, jak kawałek ziemi. Nie wiedziała jeszcze, że ten człowiek, który kupił ją za stadko koni, stanie się największą miłością jej życia. Umowa została zawarta, a ślub wyznaczony na listopad. Katarzyna miała miesiąc, by przygotować się na życie, którego nigdy nie chciała, ale które miało przynieść jej więcej szczęścia, niż kiedykolwiek mogła sobie wyobrazić. Rozdział drugi. Przygotowania. Miesiąc przed ślubem mijał w atmosferze melancholii i rezygnacji. Katarzyna spędzała dni patrząc przez okno na jesienne pola i marząc o życiu, które mogłaby mieć. Matka, hrabina Elżbieta, próbowała pocieszyć córkę, ale sama była złamana perspektywą tego małżeństwa. Córko, mówiła, układając w skrzyni ostatnie suknie Katarzyny, Jan Kowalczyk to dobry człowiek. Widziałam, jak traktuje swoje zwierzęta, jak pomaga sąsiadom. Może nie jest szlachcicem, ale ma szlachetne serce. Katarzyna nie odpowiadała. Siedziała przy oknie, obserwując, jak Jan pracuje w swojej kuźni. Mężczyzna był rzeczywiście przystojny, wysoki, o szerokich barkach i ciemnych włosach. Jego ruchy były pewne i gracjarne, a gdy śmiał się z innymi mężczyznami, jego twarz rozjaśniała się w sposób, który sprawiał, że Katarzyna czuła dziwne ciepło w sercu. Ale to nie wystarczało. Ona była szlachcianką, wychowaną na francuskich romansach i marzeniach o wielkiej miłości. Jak mogła pokochać człowieka, który nigdy nie czytał poezji, nie znał francuskiego Nie potrafił tańczyć menueta. Jan przychodził do dworu co kilka dni, przynosząc drobne prezenty. Bukiet polnych kwiatów, miód od swojej sąsiadki, ręcznie wykute ozdoby. Za każdym razem prosił, by mógł porozmawiać z Katarzyną, ale ona odmawiała. Nie chciała poznawać człowieka, za którego miała wyjść z przymusu. Panna Katarzyna, mówił do służącej, przekaż swojej pani, że cierpliwie będę czekał, aż zechce ze mną porozmawiać. Nie śpieszę się. Mamy całe życie. Te słowa dotarły do Katarzyny i sprawiły, że po raz pierwszy pomyślała o Janie nie jako o kupcu, który ją nabył, ale jako o mężczyźnie, który próbował ją poznać. Może rzeczywiście był inny niż myślała? Tydzień przed ślubem Katarzyna w końcu zgodziła się na spotkanie. Miała nadzieję, że rozmowa przekona ją, iż podjęła właściwą decyzję, albo da jej odwagę, by uciekła. Rozdział trzeci. Pierwsze spotkanie. Spotkanie odbyło się w ogrodzie dworskim, pod starą lipą, która pamiętała jeszcze dziadka Katarzyny. Była chłodna październikowa popołudnie, a liście szeleściły pod stopami jak złote monety. Katarzyna przyszła ubrana w swoją najlepszą suknię, ciemnoniebieską z koronkami, która podkreślała kolor jej oczu. Jan czekał już przy drzewie, trzymając w dłoniach małą drewnianą figurkę. Gdy zobaczył Katarzynę, wstał i ukłonił się z szacunkiem, jakiego nie okazywałby nawet hrabiemu. Dziękuję, że panna zechciała ze mną porozmawiać, powiedział, a jego głos był ciepły i spokojny. Wiem, że to małżeństwo nie jest pani wyborem. Katarzyna była zaskoczona jego bezpośredniością. Spodziewała się komplementów, próśb o zrozumienie, może nawet błagań. Tymczasem Jan mówił prawdę wprost, bez owijania w bawełnę. Nie jest, odpowiedziała szczerze, ale nie mam wyboru. Ma pani wybór, powiedział Jan, wyciągając rękę z figurką. Jeśli pani nie chce tego małżeństwa, znajdę inny sposób, by pomóc pani ojcu. Nie chcę żony, która będzie mnie nienawidzić. Katarzyna wzięła figurkę. Był to mały koń, wyrzeźbiony z niezwykłą precyzją i miłością do detali. Każdy mięsień, każda grzywa była odwzorowana perfekcyjnie. To piękne, szepnęła, głaszcząc drewno. Sam pan to zrobił? W długie zimowe wieczory, odpowiedział Jan. Lubię tworzyć piękne rzeczy. W kuźni kształtuję żelazo, ale drewno pozwala mi wyrazić to, czego nie potrafię powiedzieć słowami. Katarzyna spojrzała na niego z nowym zainteresowaniem. Ten człowiek miał duszę artysty ukrytą pod ciałem rzemieślnika. Dlaczego chce się pan ze mną ożenić? Zapytała. Może znaleźć żonę, która pana pokocha? Jan uśmiechnął się smutno. Bo gdy pierwszy raz panią zobaczyłem w kościele, pomyślałem, że anioły zstąpiły na ziemię. I chociaż wiem, że pani mnie nie kocha, mam nadzieję, że może kiedyś, może nauczy się pani mnie szanować. Te słowa poruszyły Katarzynę bardziej, niż chciała przyznać. Rozdział czwarty. Dzień ślubu listopadowy. Poranek był mroźny i mglisty, jakby sama natura próbowała ukryć ceremonię, która miała połączyć dwie tak różne dusze. Kościół święty Wojciecha w wiosce był skromny, ale pięknie udekorowany jesiennymi kwiatami i świecami, które Jan osobiście przyniósł i ustawił. Katarzyna stała przed lustrem w swojej sypialni, patrząc na odbicie kobiety w białej sukni ślubnej. Suknia była prosta, ale elegancka. Jedyna, na którą stać było zubożałą rodzinę. Matka, zapłakana, układała jej welon, szepczące modlitwy o szczęście dla córki. Pamiętaj, dziecko, mówiła hrabina, małżeństwo to nie tylko uczucia, to partnerstwo, wzajemny szacunek, wspólne budowanie życia. Może miłość przyjdzie z czasem. W kościele zebrała się cała wieś. Chłopi przyszli zobaczyć, jak ich kowal żeni się ze szlachcianką. Szlachta z okolicy przyszła z ciekawości, a może i złośliwości. Chcieli zobaczyć, jak daleko upadła rodzina Kowalskich. Jan czekał przy ołtarzu w swoim najlepszym ubraniu, ciemnym żupanie, który podkreślał jego szerokie barki i przystojną twarz. Gdy Katarzyna weszła do kościoła u boku ojca, Jan nie mógł oderwać od niej wzroku. Była piękna jak sen, ale w jej oczach widział smutek i rezygnację. Ceremonia przebiegła zgodnie z tradycją. Ksiądz mówił o obowiązkach małżeńskich, o wzajemnej miłości i szacunku. Gdy przyszedł moment wymiany przysięg, Jan spojrzał Katarzynie prosto w oczy. Przysięgam, że będę cię kochał i szanował, chronił i wspierał, dopóki śmierć nas nie rozłączy, powiedział, a jego głos drżał z emocji. Katarzyna powtórzyła słowa przysięgi, ale jej głos był płaski, pozbawiony uczuć. Robiła to z obowiązku, nie z miłości. Gdy ksiądz powiedział, możesz pocałować pannę młodą, Jan zbliżył się do Katarzyny. Przez chwilę wahał się, widząc w jej oczach strach, ale potem delikatnie ujął jej twarz w dłonie i pocałował ją tak czule, jakby była najcenniejszym skarbem na świecie. Ten pocałunek zmienił wszystko. Rozdział piąty. Nowy dom. Dom Jana był skromny, ale czysty i przytulny. Zbudowany z drewna i kamienia, z dużym kominem i małymi okienkami, które wpuszczały ciepłe światło. Katarzyna weszła do środka z bijącym sercem, zdając sobie sprawę, że to teraz jej dom, miejsce, gdzie spędzi resztę życia. Główna izba była urządzona prosto, ale z gustem. Drewniane meble były solidne i pięknie wykonane. Widać było, że Jan sam je robił. Na ścianach wisiały jego rzeźby, konie, ptaki, sceny z wiejskiego życia. Wszystko było czyste i zadbane, jakby czekało na kobiecą rękę. To teraz pani dom, powiedział Jan, zdejmując płaszcz Katarzyny. Może pani zmienić wszystko, co się nie podoba. Chcę, żeby czuła się pani tutaj dobrze. Katarzyna rozglądała się po izbie, próbując wyobrazić sobie siebie w tym miejscu. Było tak różne od dworu, w którym się wychowała. Tam wszystko było wielkie, oficjalne, zimne. Tutaj panowała atmosfera ciepła i spokoju. To piękne, powiedziała szczerze, dotykając jednej z rzeźb. Naprawdę pan to wszystko zrobił? Jan skinął głową, rumieniąc się lekko. Lubię pracować rękami, nie tylko w kuźni. Zimą, gdy jest mniej pracy, rzeźbię, robię meble.
To mój sposób na długie wieczory. Pokazał jej cały dom, małą kuchnię z wielkim piecem, spiżarnię pełną zapasów na zimę, sypialnię z łóżkiem, które sam zrobił, ozdobione rzeźbionymi kwiatami. Wszystko było przygotowane z myślą o niej. Przygotowywał pan ten dom dla mnie? Zapytała Katarzyna, dotykając koronkowych firanek w sypialni. Od dnia, gdy się zgodziłem na to małżeństwo, odpowiedział Jan. Chciałem, żeby wszystko było gotowe na panią przyjęcie. Katarzyna poczuła dziwne ciepło w sercu. Nikt nigdy nie przygotowywał dla niej niczego z taką troską i miłością. Nawet w rodzinnym domu wszystko było gotowe od pokoleń, bez myśli o jej osobistych potrzebach czy pragnieniach. Wieczorem, gdy siedzieli przy kominku, Jan zaparzył herbatę i podał Katarzynie książkę. Umie pan czytać? Zapytała zdziwiona. Nauczyłem się sam, odpowiedział. Myślałem, że może będziemy mogli razem czytać wieczorami. Rozdział szósty. Pierwsze tygodnie. Pierwsze tygodnie małżeństwa upływały w atmosferze grzecznej obcości. Katarzyna i Jan krążyli wokół siebie jak dwa planety na różnych orbitach, blisko, ale nigdy się nie stykając. Jan wstawał wcześnie, szedł do kuźni, wracał na obiad, który Katarzyna przygotowywała z pomocą Maryny, starszej kobiety z wioski, która nauczała ją prowadzenia domu. Katarzyna odkrywała, że życie żony kowala bardzo różni się od życia szlachcianki. Musiała nauczyć się gotować, prać, sprzątać. Rzeczy, które zawsze robiła za nią służba. Na początku było to frustrujące, ale z czasem zaczęła znajdować w tych czynnościach dziwną satysfakcję. Pani się uczy szybko, mówiła Marina, patrząc, jak Katarzyna miesza ciasto na chleb. Widać, że ma pani dobre serce i chęć do pracy. Jan był cierpliwy i delikatny. Nigdy nie podnosił głosu, nie krytykował jej błędów, nie żądał niczego, czego nie chciała dać. Wieczorami siadywali razem przy kominku. On rzeźbił lub czytał, ona haftowała lub też czytała. Czasami rozmawiali o książkach, o wiosce, o planach na przyszłość. Czy żałuje pan tego małżeństwa? Zapytała go pewnego wieczoru Katarzyna, odkładając haft. Jan spojrzał na nią z nad książki. Nigdy. A pani? Katarzyna zastanowiła się przez chwilę. Na początku tak, ale teraz nie wiem. Pan jest inny niż myślałam. Inny jak? Łagodniejszy, mądrzejszy, bardziej szlachetny niż niektórzy szlachcice, których znałam. Jan uśmiechnął się smutno. Szlachectwo to nie kwestia urodzenia, ale charakteru. Te słowa zapadły Katarzynie głęboko w serce. Zaczynała rozumieć, że poślubiła człowieka wyjątkowego, choć z prostego stanu. Ale czy to wystarczy, by pokochać? Odpowiedź przyszła niespodziewanie, pewnego śnieżnego wieczoru, gdy Jan wrócił z kuźni przemoczony i drżący z zimna. Katarzyna po raz pierwszy poczuła prawdziwy niepokój o jego zdrowie i dobro. To był pierwszy znak, że jej serce zaczyna się otwierać. Rozdział siódmy. Choroba grudzień przyniósł ostrą zimę i śnieżycę, które odcięły wioskę od świata. Jan pracował w kuźni nawet w najgorsze dni, bo ludzie potrzebowali podków dla koni i napraw narzędzi. Pewnego wieczoru wrócił do domu przemoczony do suchej nitki, drżący z zimna i z gorączką błyszczącą w oczach. Katarzyna, która właśnie kończyła przygotowywanie kolacji, natychmiast zauważyła, że coś jest nie tak. Jan ledwo trzymał się na nogach, a jego zwykle rumiana twarz była blada jak śnieg za oknem. „Jan, co się dzieje?” zapytała, podchodząc do niego z niepokojem. „Nic takiego”, mruknął, próbując się uśmiechnąć. „Tylko trochę zmarzłem." Ale gdy dotknęła jego czoła, poczuła płonący żar. Gorączka była wysoka i niebezpieczna. Bez wahania pomogła mu dojść do łóżka i zaczęła go rozbierać z mokrych ubrań. „Nie trzeba”, protestował słabo Jan. „Poradzę sobie sam." „Milcz”, powiedziała stanowczo Katarzyna, a w jej głosie po raz pierwszy od ślubu zabrzmiała prawdziwa troska. „Jesteś chory i potrzebujesz opieki." Przez następne trzy dni Katarzyna nie odchodziła od łóżka Jana. Okładała go mokrymi ręcznikami, gdy gorączka była za wysoka, okrywała kocami, gdy go trzęsło. Gotowała rosół i karmiła go łyżeczką, gdy był za słaby, by jeść sam. Czytała mu na głos, gdy nie mógł spać. I modliła się, gdy wydawało się, że gorączka może go zabić. W trzecią noc choroba osiągnęła szczyt. Jan majaczył, wzywając zmarłą matkę, mówiąc o koniach, które musi podkuć, o żonie, którą kocha, ale która go nie kocha. Katarzyna siedziała przy nim, trzymając jego płonącą dłoń w swoich zimnych rękach. „Nie umieraj”, szeptała, a łzy płynęły po jej twarzy. „Proszę, nie umieraj, dopiero zaczynam cię poznawać." O świcie gorączka opadła. Jan otworzył oczy i zobaczył Katarzynę siedzącą przy łóżku, bladą ze zmęczenia, ale uśmiechniętą z ulgi. „Zostałaś przy mnie”, powiedział słabym głosem. „Gdzie miałam iść?” odpowiedziała, głaszcząc jego włosy. „Jesteś moim mężem." W tym momencie Katarzyna zrozumiała, że gdzieś między gotowaniem rosołu a modlitwami o jego zdrowie, jej serce zaczęło kochać tego dobrego, łagodnego człowieka. Rozdział ósmy. Odkrycie miłości. Rekonwalescencja Jana trwała dwa tygodnie, podczas których Katarzyna odkryła, jak bardzo zależy jej na jego zdrowiu i szczęściu. Siedziała przy nim godzinami, czytając na głos, rozmawiając o wszystkim i niczym, poznając człowieka, za którego wyszła z przymusu, a którego teraz zaczynała kochać z wyboru. Jan opowiadał jej o swoim dzieciństwie, o tym, jak nauczył się kowalstwa od ojca, o marzeniach, które miał jako młody chłopak. Mówił o swojej matce, która umarła, gdy miał piętnaście lat, o samotności, która towarzyszyła mu przez lata, zanim ją spotkał. „Zawsze marzyłem o rodzinie”, powiedział pewnego popołudnia, gdy siedzieli razem przy oknie, patrząc na śnieg. „O żonie, która będzie moją przyjaciółką, o dzieciach, które będą biegać po domu. Ale myślałem, że to tylko marzenia." Katarzyna poczuła ciepło rozlewające się po sercu. A teraz? Teraz mam żonę, która jest piękniejsza i mądrzejsza niż kiedykolwiek śmiałem marzyć, ale wciąż nie wiem, czy kiedykolwiek będzie mnie kochać. Katarzyna spojrzała na niego, na jego łagodne oczy Na ręce, które tworzyły piękne rzeczy, na serce, które było tak pełne miłości. Zrozumiała, że już go kocha. Może nie z pasją z francuskich romansów, ale z głębokim, spokojnym uczuciem, które było silniejsze niż wszystkie namiętności. Jan, powiedziała cicho, biorąc jego dłoń w swoje ręce, myślę, że już cię kocham. Jan spojrzał na nią z niedowierzaniem. Naprawdę, naprawdę. Nie tak, jak sobie wyobrażałam miłość w młodości. To nie jest płomień, który pali i niszczy. To ciepło, które grzeje i daje siłę. To spokój, który pozwala być sobą. To zaufanie, które pozwala pokazać swoje słabości. Jan delikatnie ujął jej twarz w dłonie. Czy mogę cię pocałować? Nie z obowiązku, ale z miłości? Katarzyna skinęła głową, zamykając oczy. Gdy ich usta się spotkały, poczuła, że wreszcie jest tam, gdzie powinna być. W ramionach człowieka, który kupił ją za stadko koni, ale podarował jej coś bezcennego, prawdziwą miłość. Rozdział dziewiąty. Wiosenne przebudzenie. Wiosna tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku przyniosła nie tylko ocieplenie i pierwsze kwiaty, ale także całkowitą przemianę w małżeństwie Katarzyny i Jana. Miłość, która zakiełkowała podczas choroby Jana, teraz rozkwitała jak jabłonie w ich małym ogródku. Katarzyna odkryła, że kocha nie tylko Jana, ale także życie, które z nim buduje. Nauczyła się gotować jego ulubione potrawy, pomagała mu w kuźni, prowadząc księgi i przyjmując zamówienia. Jan z kolei uczył ją rzeźbienia, pokazywał, jak kształtować żelazo, opowiadał o swoich planach rozbudowy warsztatu. Chciałbym zbudować większy dom, mówił pewnego wieczoru, gdy siedzieli w ogródku, patrząc na zachód słońca. Z prawdziwą biblioteką dla ciebie i większą pracownią dla mnie i pokoje dla dzieci. Katarzyna rumieniła się na wspomnienie o dzieciach. Od kilku tygodni ich małżeństwo było prawdziwe we wszystkich znaczeniach tego słowa, a ona z radością myślała o możliwości zostania matką dzieci Jana. Wieś obserwowała ich przemianę z zaciekawieniem i rosnącym szacunkiem. Na początku ludzie byli sceptyczni, czy szlachcianka będzie potrafiła być żoną prostego kowala. Ale widząc, jak Katarzyna pracuje ramię w ramię z mężem, jak śmieje się z jego żartami, jak patrzy na niego z miłością, zaczęli ją akceptować jako jedną z nich. Pani Katarzyna to prawdziwa dama, mówiła Marina do innych kobiet, ale także prawdziwa żona. Widać, że kocha swojego męża całym sercem. Nawet szlachta z okolicy zaczęła inaczej patrzeć na to małżeństwo. Hrabina Potocka, która na początku kręciła nosem na związek Katarzyny z kowalem, teraz mówiła: ta dziewczyna znalazła prawdziwe szczęście. Może nie w zamku, ale w sercu dobrego człowieka. Jan kwitł pod wpływem miłości żony. Jego prace stały się jeszcze piękniejsze. Jego kuźnia prosperowała, a on sam stał się jednym z najbardziej szanowanych ludzi w okolicy. Ale najważniejsze było to, że był szczęśliwy. Szczęśliwy jak człowiek, który otrzymał więcej, niż śmiał marzyć. Pewnego majowego wieczoru, gdy spacerowali po łące pełnej kwiatów, Katarzyna zatrzymała się, i spojrzała na Jana. Wiesz co, powiedziała, myślę, że jestem najszczęśliwszą kobietą na świecie. Rozdział dziesiąty. Pierwsza próba. Szczęście Katarzyny i Jana zostało wystawione na pierwszą poważną próbę w czerwcu, gdy do wsi przyjechał kuzyn Katarzyny, hrabia Aleksander Kowalski. Młody, przystojny i bogaty szlachcic przyjechał z Warszawy w sprawach majątkowych, ale gdy zobaczył Katarzynę, postanowił uratować ją z tego, jak to nazywał, niegodnego związku. Katarzyno, mówił, gdy spotkali się w dworze jej ojca, nie mogę patrzeć, jak marnujesz życie z tym rzemieślnikiem. Mam wpływy w Warszawie, mogę załatwić unieważnienie tego małżeństwa. Jesteś piękna, młoda, możesz wyjść za prawdziwego szlachcica. Katarzyna słuchała go z rosnącym oburzeniem. Aleksander Jan to mój mąż i kocham go. Miłość? Aleksander zaśmiał się pogardliwie. To tylko złudzenie. Jak możesz kochać człowieka, który pachnie dymem z kuźni i ma ręce brudne od pracy? Te ręce tworzą piękne rzeczy, odpowiedziała Katarzyna z godnością. A ten dym to zapach uczciwej pracy. Jan jest lepszym człowiekiem niż wielu szlachciców, których znam. Aleksander nie dawał za wygraną. Przez tydzień namawiał Katarzynę, obiecywał jej życie w luksusie, podróże po Europie, wszystko, czego mogła zapragnąć. Niektórzy mieszkańcy wsi zaczęli szeptać. Może rzeczywiście Katarzyna powinna wrócić do swojego stanu. Jan obserwował to wszystko w milczeniu, ale Katarzyna widziała ból w jego oczach. Pewnego wieczoru, gdy wracała od ojca, zastała go siedzącego przy kominku z głową w dłoniach. Jan, co się dzieje? Zapytała, siadając obok niego. Może twój kuzyn ma rację, powiedział cicho. Może zasługujesz na lepsze życie, niż mogę ci dać. Katarzyna poczuła, jak serce jej się ściska. Jak możesz tak mówić? Czy nie widzisz, jak bardzo cię kocham? Widzę, odpowiedział Jan, ale widzę też, że mogłabyś mieć wszystko, czego zapragniesz. Katarzyna wzięła jego twarz w dłonie i spojrzała mu prosto w oczy. Już mam wszystko, czego pragnę. Mam ciebie. Następnego dnia Katarzyna poszła do Aleksandra i powiedziała mu jasno: nie opuszczę Jana. Nigdy. To mój wybór i moja miłość. Aleksander wyjechał z wsi, kręcąc głową nad głupotą swojej kuzynki. Ale Katarzyna wiedziała, że podjęła właściwą decyzję. Rozdział jedenasty. Błogosławiony stan jesień przyniosła Katarzynie i Janowi najwspanialszą wiadomość. Katarzyna była w błogosławionym stanie. Gdy powiedziała mężowi o swojej ciąży, Jan podniósł ją w ramiona i zakręcił po izbie, śmiejąc się z radości. Będziemy mieli dziecko, wołał. Nasze dziecko. Katarzyna nigdy nie widziała go tak szczęśliwego. Jan natychmiast zaczął przygotowywać pokój dziecięcy, rzeźbiąc kołyskę i zabawki, planując przyszłość swojego potomka. Traktował Katarzynę jak najcenniejszy skarb, nie pozwalając jej dźwigać ciężkich rzeczy, gotując dla niej specjalne potrawy czytając na głos wieczorami. Będziesz wspaniałą matką, mówił, głaszcząc jej jeszcze płaski brzuch. A nasze dziecko będzie najszczęśliwsze na świecie, bo będzie miało rodziców, którzy się kochają. Ciąża przebiegała spokojnie. Katarzyna czuła się dobrze, a jej miłość do Jana rosła z każdym dniem. Widziała, jak bardzo pragnie zostać ojcem, jak planuje przyszłość ich dziecka, jak marzy o tym, żeby nauczyć je wszystkiego, co sam umie. Wieś cieszyła się razem z nimi. Kobiety przynosiły Katarzynie domowe lekarstwa na mdłości, dzieliły się radami, pomagały przygotować wyprawkę dla dziecka. Jan był tak dumny, że opowiadał każdemu o nadchodzącej radości. Widzisz? Mówiła Marina do innych kobiet. To prawdziwa miłość. Oni nie tylko się kochają, ale budują razem przyszłość. Zimą Katarzyna spędzała długie godziny przy kominku, haftując ubranka dla dziecka, podczas gdy Jan rzeźbił zabawki. Rozmawiali o tym, jak będą wychowywać swoje dziecko, jakie wartości chcą mu przekazać. Chcę, żeby nasze dziecko wiedziało, że miłość jest ważniejsza niż pochodzenie, mówiła Katarzyna, że szlachectwo to nie tytuł, ale sposób życia. I chcę, żeby wiedziało, że może osiągnąć wszystko, jeśli będzie pracować uczciwie i z pasją, dodawał Jan. Pewnego marcowego wieczoru, gdy śnieg już topniał, a pierwsze przebiśniegi przebijały się przez ziemię, Katarzyna poczuła pierwsze skurcze. Ich dziecko postanowiło przyjść na świat razem z wiosną. Jan pobiegł po akuszerkę, a potem czekał za drzwiami, modląc się o zdrowie żony i dziecka. Gdy w końcu usłyszał płacz noworodka, prawie zemdlał z ulgi i radości. Rozdział dwunasty. Nowe życie Małgorzata, bo tak nazwali córkę, przyszła na świat w piękny marcowy poranek tysiąc siedemset osiemdziesiątego pierwszego roku, gdy słońce świeciło przez okno sypialni, a za oknem śpiewały pierwsze ptaki. Była zdrowa, różowa i miała ciemne włosy ojca oraz niebieskie oczy matki. Jan płakał, gdy po raz pierwszy wziął córkę w ramiona. Jest najpiękniejsza na świecie, szeptał, patrząc na maleńką buzię. Dokładnie jak jej mama. Katarzyna, zmęczona porodem, ale szczęśliwa, patrzyła na męża trzymającego ich dziecko i czuła, że jej serce może pęknąć z miłości. Ten silny mężczyzna, który potrafił ukształtować żelazo, teraz drżał, trzymając delikatne niemowlę. Będzie miała wszystko, czego zapragnie, mówił Jan, kołysząc Małgorzatę. Wykształcenie, miłość, możliwości. Będzie panią swojego losu. Pierwsze tygodnie z dzieckiem były trudne, ale piękne. Jan pomagał przy wszystkim. Zmieniał pieluchy, kołysał córkę w nocy, śpiewał jej kołysanki. Katarzyna obserwowała go z podziwem, widząc, jak naturalnie przyszło mu ojcostwo. Wieś przychodziła z wizytami, przynosząc prezenty i gratulacje. Nawet hrabia Kowalski, Ojciec Katarzyny był wzruszony, gdy zobaczył swoją wnuczkę. To piękne dziecko, powiedział do Jana, i widzę, że ma dobrych rodziców. Pewnego wieczora, gdy Małgorzata spała w kołysce, którą Jan własnoręcznie wykonał, Katarzyna i Jan siedzieli przy kominku, trzymając się za ręce. Pamiętasz, jak myślałam, że to małżeństwo to koniec moich marzeń? Powiedziała Katarzyna. Pamiętam, odpowiedział Jan. A teraz? Teraz wiem, że to był początek prawdziwego życia. Życia, o którym nawet nie śmiałam marzyć. Jan pocałował jej rękę. Kocham cię, Katarzyno, bardziej niż życie. I ja ciebie kocham, Janie. Ty i Małgorzata jesteście moim całym światem. Za oknem wiosna budziła się do życia, a w małym domu kowala panowała miłość, która zrodziła się z transakcji, ale stała się legendą. Katarzyna, oddana kowalowi za stadko koni, stała się panią jego serca i matką jego dziecka, a Jan, który kupił żonę, otrzymał w zamian największy skarb – prawdziwą miłość. Rozdział trzynasty. Epilog. Pani serca. Dziesięć lat później, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, Katarzyna stała w ogrodzie swojego domu, patrząc na dzieci bawiące się pod jabłoniami. Małgorzata, teraz dziesięciolatka, uczyła młodszego brata Stanisława, jak rzeźbić w drewnie. Najmłodszy, pięcioletni Józef, gonił motyle między kwiatami. Dom się rozrósł. Jan dobudował nowe pokoje, bibliotekę dla Katarzyny i większą pracownię dla siebie. Kuźnia prosperowała, a Jan stał się jednym z najbogatszych ludzi w okolicy. Ale bogactwo nie zmieniło ich. Wciąż byli tymi samymi ludźmi, którzy pokochali się mimo różnic społecznych. Katarzyna nauczyła dzieci czytać i pisać. Jan uczył je rzemiosła i uczciwej pracy. Małgorzata miała talent do rzeźbienia. Stanisław kochał książki, a Józef już teraz pomagał ojcu w kuźni. Mama, powiedziała Małgorzata, podchodząc do matki z drewnianą figurką w ręku, czy to prawda, że tata kupił cię za konie? Katarzyna uśmiechnęła się, patrząc na córkę, która miała jej oczy, ale zdecydowany charakter ojca. To prawda, kochanie, ale dlaczego się zgodziłaś? Bo nie miałam wyboru, ale potem odkryłam, że czasami to, co wydaje się przekleństwem, może stać się największym błogosławieństwem. Jan podszedł do nich, otaczając ramionami żonę i córkę. Miał teraz więcej siwych włosów, ale jego oczy wciąż płonęły tą samą miłością, co w dniu ślubu. Twoja mama, powiedział do Małgorzaty, została panią mojego serca w chwili, gdy zgodziła się zostać moją żoną, a każdy dzień od tamtej pory tylko umacnia jej panowanie. Katarzyna spojrzała na męża z miłością, która przez lata stała się jeszcze głębsza i silniejsza. A ty, mój drogi, pokazałeś mi, że prawdziwa szlachta to nie tytuł, ale sposób traktowania innych ludzi. Wieczorem, gdy dzieci już spały, Katarzyna i Jan siedzieli w bibliotece, czytając przy świetle lamp.
Na ścianie wisiał portret, który namalował wędrowny artysta. Przedstawiał ich w dniu ślubu, ale w oczach Katarzyny artysta uchwycił nie rezygnację, ale nadzieję. Czy żałujesz? Zapytał Jan, jak robił to czasami przez te wszystkie lata. Nigdy, odpowiedziała Katarzyna jak zawsze. Zostałam oddana kowalowi za stadko koni, ale otrzymałam w zamian całe królestwo. Królestwo miłości, rodziny i szczęścia. Jan pocałował jej rękę, na której wciąż nosiła prostą obrączkę, którą sam wykuł. A ja myślałem, że kupuję żonę, a otrzymałem partnerkę, przyjaciółkę i największą miłość życia. Za oknem świeciły gwiazdy nad spokojną wioską, a w domu kowala panowała miłość, która zaczęła się od transakcji, ale stała się legendą opowiadaną przez pokolenia. Historia Katarzyny i Jana pokazywała, że prawdziwa miłość nie zna granic społecznych, a serce może pokochać wbrew wszystkim przeszkodom. Katarzyna, oddana kowalowi za stadko koni, rzeczywiście stała się panią serca, nie tylko serca Jana, ale całej społeczności, która nauczyła się, że szlachectwo duszy jest ważniejsze niż szlachectwo krwi.